Początki tak, początki pamiętamy. Skrzypiące krzesło w pierwszym mieszkaniu, pierwsze przeprowadzki, pierwsze osoby, pierwsze rozmowy rekrutacyjne, pierwsze podanie ręki pierwszemu pracownikowi.
Tak.
Dużo wspomnień, dużo bardzo.
Tak.
Byłam pierwszą dziewczyną w R B. Zaczynaliśmy, kiedy była nas szóstka, pięciu facetów i ja w dwa tysiące dziewiątym roku. Każdy siebie wspierał i stanowiliśmy świetną ekipę, która na moich oczach się po prostu rozrastała. Z, co pół roku ktoś nowy był zatrudniany i no, firma, firma rosła w oczach.
Moje początki w Grupie R B to rok dwa tysiące trzynasty, luty. Przyszedłem tutaj zmienić troszeczkę rodzaj pracy, jaki wykonywałem wcześniej. Odkrywałem, można powiedzieć, się na nowo, poznawałem nowych ludzi i, i w sumie dobrze się w tym spełniłem.
W Grupie R B w mojej pracy cenię najbardziej to, że spotkałem tutaj ludzi, dzięki którym mogłem się tak szybko wdrożyć w pracę. Bardzo podoba mi się poziom integracji i to, że pomimo, że jestem tu tylko trzy miesiące, to czuję się, jakbym był tutaj od dawna.
Ta firma wyróżnia się tym, że tutaj relacja między kolegami i koleżankami z pracy, bez względu na ich jakby stopień zaawansowania czy, czy stopień powiedzmy hierarchii, nie ma, nie ma takiego systemu feudalnego. Tutaj nie ma, tutaj nie ma idź zrób, tylko chodź, pokażę ci, tak to trzeba zrobić.
To chyba i praca architekta, i praca w R B charakteryzuje się tym, że ma bardzo dużo kreatywnych momentów. Bardzo często nie wiemy, co nas spotka na budowie, co znajdziemy tam ciekawego, z jakim tematem tym razem przyjdzie nam, nam się mierzyć. Myślę, że to jest bardzo, bardzo ciekawe w tej pracy. Do tego na pewno kontakt z klientami.
Najbardziej cenię pracę w Grupie R B za to, że jesteśmy zlepkiem wielu indywidualności, dużą, fajną grupą, ale ludzi z wielkim doświadczeniem. Jest z kim rozmawiać, jest z kim przeanalizować wszystkie elementy naszego projektowego życia i myślę, że dużo kreatywności w tym wszystkim jest, więc to też fajne.
W Grupie R B najbardziej cenię ludzi i myślę, że każda z osób by to potwierdziła i zarówno szefostwo, i każdy pracownik niezależnie od stanowiska jest traktowany w ten sam sposób. My się po prostu lubimy.
To, to jest to coś, to jest coś, co się w sobie ma. I ci ludzie, którzy z nami pracują, to mają właśnie to coś.
Pracę w Grupie R B cenimy za energię, energię ludzi, yy, zaangażowanie zespołu i takie poczucie, że zawsze na każdego można liczyć.
Ważna dla nas jest grupa, czyli to, żebyśmy się wszyscy lubili, to żebyśmy mogli na sobie polegać i żebyśmy mogli sobie ufać.
Z okazji jubileuszu życzę Grupie R B dalszych e, wspaniałych sukcesów oraz tego, aby firma dalej prężnie się rozwijała i przyjmowała ludzi równie otwarcie, tak jak przyjęła mnie.
Myślę, że fajnym życzeniem byłoby życzenie potencjału takiego, jaki był od początku, jaki w te piętnaście lat, takiego progresu, jaki zrobiliśmy i jeżeli to po prostu dalej się będzie rozwijało w ten sposób, to rewelacja.
Grupie R B życzę kolejnej piętnastki.
Życzę sobie, żeby cały czas taka atmosfera, która jest u nas w biurze, była utrzymywana, żeby to się nie zmieniło.
E, Grupie R B życzę przede wszystkim znowu e, takiego samego rozwoju, jak e, widziałam to e, od początku, odkąd jestem z nimi. Więc e, nowa siedziba, myślę, że nowe wyzwania. Mam nadzieję, że się podwoimy.
Życzymy sobie w przyszłości, żeby ta energia, którą dostajemy od ludzi tak naprawdę, tak. żebyśmy właściwie ją wykorzystywali i żebyśmy wspólnie mogli osiągać cele i zamierzenia, które do tej pory były tylko w sferze marzeń.
Chcemy dawać energię i też jesteśmy świadomi, że tą energię dostajemy i to jest bardzo fajne uczucie.